Witam. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak kopiować budowlę między jednym światem a drugim. Działa to również na serwerach. A, informacja dla osób, które już wiedzą, jak korzystać z struktur bloka. Na ekranie pokaże się dokładny czas, do którego powinniście przewinąć, aby nie musieć oglądać, jak pokazuję, jak przywołać oraz jak używać struktur bloka. Będą potrzebne do tego dwa bloki, które możemy przyzwać za pomocą give nick structure block oraz give structure void. I te dwa bloki będziemy potrzebować. Dobrze, a więc struktur bloka stawiamy mniej więcej w tym, w przeciwnym kierunku do koordynatów zero, zero, tak aby się zwiększały. I ja ustawię go mniej więcej w tym miejscu. I tutaj klikamy dane. Tu wpisujemy nazwę, jak ma się nazywać, jak nazwę go dom jeden. A teraz wielkość. Ja ustawię dwadzieścia, wysokości piętnaście i szerokości trzydzieści. Tak, aby mniej więcej mi się domek mieścił. A więc jak wiemy, że dom się cały mieści w budowlę, jaką chcemy skopiować, klikamy zapisz. Struktura zapisana jako dom jeden. I teraz możemy ją wkleić, ale jak spróbujemy zrobić to samo już na innym, jak spróbujemy wejść na inny świat i zrobić to samo, to już nie będziemy mogli. Dobrze, więc jak mamy to zrobione, teraz wchodzimy na świat, na który zamierzamy to wkleić i tam tworzymy obojętnie jaką, ale też żeby była jakaś struktura. Dobrze, więc wchodzimy na świat, na który zamierzamy to wkleić. I musimy też sobie przyzwać struktur bloka. Dobrze, kiedy mamy to zrobione, możemy wyjść już z tego i robimy coś takiego. Wchodzimy w tutaj, wpisujemy procent A P P D A T A procent. Wchodzimy w kropka Minecraft, w saves. Jak macie dużo światów, to tutaj w, po prostu wpisz, wyszukaj nazwę świata, u mnie będzie to przykładowo jeden. No i ogólnie mam. I potem wchodzimy w niego. I w tym miejscu wpisujemy nazwę, jaką nadaliśmy, jakie nadaliśmy nazwę tej strukturze, jakie mieliśmy. Czyli w moim przypadku będzie to dom jeden. Kopiujemy ten plik i się cofamy. Teraz wchodzimy w drugi świat, wpisujemy, wpisujemy nazwę pliku, jaki nadaliśmy naszej tamtej strukturze i otwieramy lokalizację pliku. I w to miejsce wklejamy naszego domu. Teraz można już to wszystko zamknąć. Je-, znowu wchodzimy na nasz świat.
I teraz już możemy wkleić zapis, wczytaj. No i tutaj wpisujemy domek jeden, wczytaj, zaznaczyło się miejsce, w którym się wklei, wczytaj. I w ten sposób wkleiliśmy. A więc ja dziękuję za dzisiejszy odcinek i fajnie, jakbyście zostawili lajka, subskrypcję. No nie wiem czemu, ale fajnie by było.